Sara Kałuzińska, znana już z wcześniejszych naszych wywiadów. Sara zadebiutowała w rallycrossie Fiatem Seicento. Jesteś po sezonie. Dzisiaj zostałaś tutaj zaproszona przez organizatorów do testowania Fiatów pięćset elektrycznych. Już y, mamy za sobą pierwszą taką sesję z Kubą Iwankiem. Powiedz, y, bo chciałem, żebyś się odniosła, jak się jedzie Seicento w stosunku do tego dzisiejszego elektryka. Jak to widzisz?
Przede wszystkim nie słychać tego, czy on w ogóle jedzie, czy w ogóle odpalił. No jest bardzo cicho. Pierwsze słowo, które nasuwa mi się na myśl, jest śmiesznie, bo jest zupełnie inaczej. Aczkolwiek patrząc, porównując Seicento a Fiata, czuć większą moc i szybciej się zbiera, zdecydowanie. No i co mogę więcej powiedzieć? Generalnie no fajnie, podoba mi się i jest interesująco, no.
I teraz będziecie odbywały tutaj obie z Gosią Prus sesje. Specjalnie wam przygotują, żebyście miały dobrą pozycję za kierownicą, bo wtedy tak wsiadaliśmy w zasadzie tylko po to, żeby się zapoznać właśnie z tym, jak to auto w ogóle działa. A w tej chwili już będzie to jakaś taka troszeczkę lepsza jazda. I jak to, czy, czy już wiesz, ile to będzie okrążeń? Przemek mówił, że to auto około dziesięć okrążeń na jednym ładowaniu da radę przejechać.
Generalnie ja miałam już swoje pierwszy samotny przejazd. Były to trzy okrążenia i miałam pilnować procentów, czy nie spadają, aczkolwiek samemu jest naprawdę ciekawie, bo trzeba samemu to kontrolować, tym bardziej, że pierwszy raz siedzę w tak mocnym samochodzie na dobrą sprawę.
A gdyby ruszyła na przykład taka klasa w rallycrossie, to widziałabyś się w tej klasie, czy raczej wolisz spalinowe pojazdy?
Prawdę mówiąc, ciężko mi się określić, bo przejechałam swoje trzy pierwsze rundy, mój pierwszy sezon i no, prawdę mówiąc, chciałabym w tym Seicento swoim coś mm, osiągnąć, coś więcej, aczkolwiek kto wie.
Może będzie puchar pań elektryczny. To wszystko myślę, że jest przyszłość. Jeszcze chciałem Gosię trochę poprosić na chwilę. Gosia ma troszkę inną tutaj pewnie, pewnie spojrzenie. Jest Gosia Prus. Gosia startuje B M W, czyli R W D, tylny napęd, z przodu silnik, zupełnie inne prowadzenie, a taki Fiat pięćset, nie dosyć, że elektryczny, to już jest nowość, to jeszcze przedni napęd. Czy w ogóle przedni napęd jest dla ciebie obcy, czy, czy jeździłaś przednionapędowcem?
Tota- jest totalnie obcy. Nie jeździłam wcześniej przód napędem. W zasadzie po żadnym z torów nie jeździłam przód napędem, także to był mój pierwszy raz. Inaczej. Inaczej natomiast porównując do B M-ki, to no nie wiem, czy momentem nie wygrywa. Jest, myślę, że troszkę zrywniejszy.
Co by tu jeszcze? No też środek ciężkości, z tego co się dowiedziałyśmy, wypytałyśmy Kubę Iwanka, o co tu chodzi. Bardziej konstrukcyjnie to mamy fajnie wyważony środek ciężkości przez to, że bateria jest w zasadzie za fotelami, albo nawet i po, pod, więc jak na przód napęd, to i tak się to bardzo fajnie prowadzi.
No to chciałem wam powiedzieć, że jak z Przemkiem, konstruktorem tych aut, rozmawiałem, to Przemek powiedział, że właśnie te, te Fiaty pięćset elektryczne mhm. kręcą tu czasy podobne jak wasza klasa B M W R W D Cup. Tak.
O, to możemy spróbować to porównać. <laughs> Nie, no inaczej, inaczej niż, niż czteronapęd, inaczej niż tył napęd. Dla mnie to totalna nowość. Eee, szczerze myślę, że trochę gorzej się to prowadzi, nie ukrywam. Eee, porównywałam to bardziej do Seicento, ale no można sobie, myślę, że na dużo więcej pozwolić w zakrętach, przez, głównie przez środek ciężkości bardziej wyważony, ale też chyba bardziej się Sara wypowie, bo, bo nie, nie jeżdżę przód napędem na co dzień. A tobie jak się jeździło?
<laughs> Bardzo dobrze. Jest porównywalna, aczkolwiek wiadomo, więcej mocy.
Pytałem Sarę, czy by widziała się na przykład, gdyby był taki elektryczny puchar pań dla was, bo był ten problem, jak, jak liczyć wasze wyniki, ponieważ trzy z was jeździły w innej klasie, trzy w innej i, i to był dla tutaj organizatora tego rallycrossu spory ząg. Jak to policzyć? Gdybyście pojechały taki wyścig, czy widziałabyś się w ogóle w elektryku?
Pewnie. Czemu nie? Wszystkiego trzeba spróbować, yy, także jak najbardziej. Tak.
No, Sarę to już o to pytałem.
<laughs> Czemu by nie?
No słuchajcie, zobaczymy, jak to będzie się dalej rozwijało. Będziecie miały teraz przygotowany samochodzik, żeby siedzieć wygodnie, to też wam da jakiś większy pogląd. Także na razie ja wam dziękuję. Widzimy się zawsze na torze. To są takie dziewczyny, że jak tylko mają wolną chwilę, to jadą na tor.
Tak, co można robić w niedzielę, jak nie siedzieć na torze? Każda niedziela.
Tak jest. Pogoda dopisuje tym bardziej.
Tak, tak. Także do zobaczenia.
<laughs> Dzięki.
<laughs> Widzimy się na torze.
Nawet śmiesznie jest w tych maskach, bo nawet jak się uśmiechacie, to tego nie widać, dlatego ja mam szybkę.